Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa. Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
No i się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Hej, Wiki Okoń dla kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na pierwszej edycji Move Federation. Jest ze mną poczciwy Krzychu. Cześć.
Cześć, siemanko.
Zmęczyłeś się?
E, wiesz co, no momentami było ciężko, bo ja tam, kurczę, muszę pod tym polem e, karnym zasuwać dosyć mocno i rozpraszać przeciwników, więc czasami było zmęczenie, ale takie do zniesienia na spokojnie.
Jesteś zadowolony? Dałeś sto procent?
E, wiesz co, jestem zadowolony, ale miałem kilka sytuacji, które mogłem wykorzystać lepiej, e, więc tak na siedemdziesiąt pięć procent.
Będziesz brał udział w kolejnych meczach?
Tak, tak, teraz właśnie czekamy, właściwie to już wiemy, z kim zagramy, e, no więc wezmę udział.
A czy jakoś specjalnie się przygotowywałeś? Nie wiem, jakaś dieta, bardziej sportowy tryb życia, treningi?
Tak, wziąłem, wziąłem e, sprawę na poważnie, e, wręcz odłożyłem, nie to żeby, żeby nie wyszło, że jestem jakimś alkoholikiem, ale wiadomo, człowiek e, nie wielbłąd, napić się musi. E, Tak, myślę, że dwadzieścia dni przed samym Move Federation, e, no nie piłem w ogóle, starałem się trzymać w miarę spoko dietę, no i przede wszystkim treningi e, bardzo często.
To bardziej Polak.
Niestety w trakcie przydarzyła się malutka kontuzja z e, mięśniem czterogłowym, więc była przerwa czterodniowa, ale e, na szczęście się wyleczyłem na dzisiaj rzut bretem, można tak powiedzieć, bo w sumie jeszcze wczoraj mnie trzymało, a dzisiaj już jest okej, więc idealnie.
Czyli podszedłeś do tego poważnie, jak do sportowej rywalizacji, tak jak się powinno. A czy czułeś te emocje w trakcie tego, jak tam wchodziliście? Nie wiem, stresowałeś się może trochę?
Nie, ja ogólnie bardzo rzadko się stresuję różnymi sytuacjami, staram się do nich tak mentalnie przygotować, e, więc raczej na spokojnie to przyjąłem, ale no publika robi wrażenie i, i cała ta otoczka, e, no wiadomo, jakiś malutki stresik jest, ale nie taki, żeby w czymś przeszkadzał.
A co sądzisz o organizacji całego eventu? Czy coś byś zmienił?
Jak na pierwszy event e, uważam, że jest naprawdę mega fajnie, mega dobrze. E, czy bym coś zmienił? E, może troszeczkę większe boisko. Jest małe i e, jakby my tutaj przygotowywaliśmy się tak mocno technicznie, e, a, a tutaj jakby tej techniki gdzieś tam nie za bardzo jest jak wykorzystać, bo, bo po prostu też odbicie od tych band.
Ma, nie ma tak pola do...
Tak, nie ma, nie ma się gdzie rozpędzić i tak dalej, plus te bandy, które wprowadzają naprawdę Dużo takiego, takiej losowości po prostu, ale jest okej, jest okej.
A wcześniej miałeś styczność z piłką nożną?
Tak, miałem, grałem, grałem w swoim życiu troszeczkę w piłkę, e, natomiast było to jakiś, <laughs> jakiś czas temu, kilka dobrych lat temu, już prawie o dziesięć lat zahacza. E, później niestety, niestety e, pałeczkę przejęła motoryzacja, no i ta piłka poszła gdzieś tam w odstawkę, ale wiadomo, jak jest okazja z kolegami pograć czy coś, to zawsze, zawsze chętnie.
A poza oczywiście udziałem dalej w Move Federation, jakie są twoje plany na najbliższą przyszłość? Z czym będą się wiązać?
No na pewno z motoryzacją, jakby to jest coś, co kocham, to jest moje hobby, więc na pewno w tym będę się chciał rozwijać, a czy powstanie coś nowego, nie wiadomo, życie pokaże.
A co do piłki nożnej, to czy będziesz kibicował Polakom, będziesz śledził mundial?
Oczywiście, ja, e, tak jak wspomniałem, dużo grałem w piłkę w przeszłości, e, natomiast jakby samo zainteresowanie piłką nożną zostało do dzisiaj i to tak bardzo mocno, do tego stopnia, że po prostu ja mam wykupione e, wszystkie możliwe gdzieś tam portale streamingowe, które streamują mecze e, na całym świecie i po prostu jak mam tylko wolny czas, wieczorkiem siadam sobie przed komputerem, oglądam mecze, e, analizuję, e, więc no jest, jestem takim freakiem piłkarskim.
To jak myślisz, do jakiego etapu dojdą Polacy? Tak realistycznie patrząc, nie to, czego im życzysz, tylko...
Okej, no ciężko powiedzieć, a aktualnie y, reprezentacja Polski zaczęła troszeczkę lepiej grać w piłkę, przede wszystkim bardziej skutecznie, może nie najlepiej dla oka, ale, ale na pewno bardziej skutecznie. Ja myślę, że myślę, że z grupy uda im się wyjść. Takie, takie mam, taką mam nadzieję, chciałbym, żeby tak było, a co później, no <laughs> zobaczymy.
A myślisz, że Lewy będzie strzelał gola dużo?
Oby, w końcu jest to mój ulubiony piłkarz.
O, czyli twoim ulubionym klubem jest Barcelona?
Nie, nie, nie. Moim ulubionym klubem jest Manchester United, ale ulubionym piłkarzem jest oczywiście Robert Lewandowski. No nie bez przyczyny mam z tyłu numer dziewięć na koszulce. <laughs> No i to w zasadzie tyle.
A kto twoim zdaniem jest faworytem do wygrania Mistrzostw Świata?
Ciężkie pytanko, ciężkie pytanko. Eee, może bym gdzieś postawił na Francję, może Anglię.
Czyli Anglia, Francja, finał?
Fajnie by było, na pewno ciekawie, ciekawe widowisko, bardzo fajnie by się oglądało, ale no piłka nożna bywa naprawdę przewrotna, zresztą sam, bo czasami jak się obstawia mecze, to wszystko jest na odwrót, więc e, nie zdziwiłbym się jak, nie wiem, w, po, w finale zagra Polska, e, Holandia.
Okej.
<laughs>
Natan na przykład powiedział, że finał będzie Polska-Ukraina.
O, to bardzo, bardzo patriotycznie.
Tak, która nie, Ukraina nie bierze udziału w mistrzostwach, <laughs> więc...
<laughs> To dobrze, dobrze, dobrze.
Ale no fajnie. A co sądzisz o wyborze Kataru jako miejsce na mundial?
Nie zastanawiam się, to jest to dla mnie totalnie neutralne, nie mam po prostu zdania na ten temat.
Bo wiesz co, dużo to y, Emocji w niektórych wzbudziło na przykład zakaz piwa na stadionach, co u nas jest taką trady- tradycją.
A to faktycznie w takim razie nie podoba mi się, że Katar organizuje mistrzostwa, bo ja piwka na meczyku z chęcią bym się napił. E, natomiast co, no nie podoba mi się to, też to, bo po prostu Katarczycy sobie wykupili kibiców. To też było takie dosyć średnie, więc może zmienię troszeczkę swoje zdanie i powiem, że troszeczkę mi się to nie podoba. Jestem bardziej estetyczny niż, niż, niż na plus, no ale no, jak organizują, to niech organizują. Ważne, żeby było to zrobione po prostu dobrze.
Myślisz, że Polska mogłaby zorganizować takie mistrzostwa?
Myślę, że jest spokojnie, spokojnie. Myślę, że fajnie by to wszystko wyszło. No i przede wszystkim blisko na meczyki by było.
Stadiony mamy, no ale na przykład ostatnio Stadion Narodowy zawiódł.
Tak, zawiódł, coś tam poszło nie tak, musieli, z, chyba w ogóle przełożyli mecz, czy zmienili lokalizację? No.
Zmienili lokalizację, tak. Ale już ten dach nieraz nas stworzył problemu.
No właśnie, typowa polska robota. <laughs> No ale myślę, że jakby już doszło do takiego wielkiego wydarzenia jak organizacja mistrzostw w Polsce, to e, przygotowaliby się do tego. Myślę, że, myślę, żeby tak było.
A co do sportu w twoim życiu, to czy uprawiasz jeszcze jakieś inne sporty? Może miałeś kiedyś styczność ze sportami walki?
Nie, nigdy nie miałem do czynienia ze sportami walki, pojawiały się propozycje, e, natomiast nie jest to mój konik, nie czuję się w tym dobrze, nie widzę siebie w tym przede wszystkim. E, a czy inne sporty? No głównie piłka nożna, des- na deskorolce jeździłem bardzo dużo.
O, ciekawe.
Tak.
Trochę kontuzogenny sport.
Byłem skejcikiem. A ja akurat mi się nie zdarzyła nigdzie, nigdy kontuzja, ale może dlatego, że też nie byłem jakimś wybitnym skaterem, ale e, bardzo fajna zajawka. Do dzisiaj wręcz e, na YouTubie oglądam bardzo często deskorolkę, pomimo że już jakby nie praktykuję, nie jeżdżę, to jestem, e, bardzo śledzę często, o.
Czyli tak jak wspomniałeś, odmówiłeś udziału w Freak Fightach,
Znaczy oficjalnego, oficjalnej oferty nie dostałem, więc nie odmówiłem, ale jeżeli bym dostał, mocno bym się zastanowił, bo na, na pewno jest to bardzo fajna przygoda. E, fajnie, formę fizyczną można bardzo fajną zrobić, co dla mnie jest ważne. E, no i kurczę, takie przeżycie niesamowite, więc na pewno bym się zastanowił, ale na ten moment raczej bardziej na nie niż na tak.
ale śledzisz, oglądasz tę galę?
Tak, nawet bardzo często bywam osobiście na, na galach, lubię to po prostu oglądać.
A myślisz, że jeszcze ktoś może dorównać tak dużym federacjom jak na przykład High League czy Fame? Czy jeszcze może się pojawić jakaś federacja, która ich dogoni bądź prześcignie?
Jeżeli pojawiłaby się jakaś federacja, która wprowadzi coś takiego nowoczesnego jak właśnie Move Federation, to myślę, że jest taka możliwość, bo freak fighty w Polsce już są od jakiegoś czasu, myślę, że niektórym osobom mogły się troszeczkę znudzić, przejeść. E, natomiast jeżeli chodzi o jakąś inną federację freak fightową, wydaje mi się, że już e, High League i Fame M M A są nie do przeskoczenia. Natomiast tak jak wspomniałem, jak powstanie coś nowego, coś jak właśnie Move, jest taka szansa i to dużo, duże prawdopodobieństwo, że, że, że się uda.
A powiedz mi, co było dzisiaj najlepszą rzeczą, jaką zobaczyłeś?
Mój gol.
A najgorszą bądź najsmutniejszą?
No nie podobał mi się troszeczkę faul, który miał miejsce w poprzednim meczu. My też nastawili...
Czyj faul, na kim?
Ostry, ostry, nie ostry, przepraszam, Czajnik sfaulował tam kogoś, tak brzydko bez piłeczki wleciał. My tutaj nastawiliśmy się na raczej taką spokojną, kulturalną grę fair play i chcielibyśmy, żeby też przeciwnicy byli tak samo nastawieni.
A kto twoim zdaniem był najsłabszym ogniwem waszej drużyny?
Naszej drużyny Szczerze, nikt się nie obrazi, ale też nie wiem, czy było najsłabsze ogniwo.
Nikt się chyba nie obrazi.
Wszyscy dali z siebie po prostu wszystko. Nie jesteśmy profesjonalnymi piłkarzami, więc popełniamy błędy. E, wiadomo, każdy chce jak najlepiej dla swojej drużyny. A raczej bym nie wskazał kogoś takiego.
A najlepszym?
Najlepszym? A B R O robi gigantyczną różnicę na boisku. Naprawdę umie się utrzymać przy piłce, umie rozegrać tą piłkę, podać bardzo rozsądnie i wydaje mi się, że to on jest takim najlepszym zawodnikiem w naszej drużynie.
A co sądzisz o tych drużynach mieszanych, które teraz będą grały? Gdzie są dziewczyny i chłopacy?
Są na pewno bardzo ciekawe te drużyny, z chęcią sobie obejrzę ten mecz, bo totalnie nie wiem, czego się spodziewać. No jest to na, na pewno bardzo takie ciekawe urozmaicenie tej gali.
Dobrze, no to nie zabieram Ci czasu. Życzę miłego oglądania. Dziękuję.
Dzięki.